Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot kolejnym zajebistym wybuchem Mordoru puchem. Patryk Rojewski, Roy Playing Games i oczywiście Just Cause 3, moi drodzy. Tu się dostaniemy? No. Kochani, co w dniu dzisiejszym ostatnio było nie najgorzej. Jakimś cudem udało nam się uratować przyszłoroczny AIM i jego losy nie musimy się już martwić. A jednak tam, dobra. Hapsik. Co w dniu dzisiejszym? Odpalać.
Ah, Rico, analysis of power plant shows unshielded Bavarium core. Does not seem like stable construction.
That doesn't sound like bad news to me.
Czyli rozpierdol zostanie ułatwiony.
So, if I destabilize the core?
It obliterate entire base.
Good. Mario, did you leak the plans to Sheldon like we discussed?
Well, you should have seen me.
Sheldon, Rico wanted me to tell you that we're attacking the power plant. Just so you know.
Gracias, compadre.
<laughs> To spojrzenie.
Super counterintelligence agent, Mario Frigo.
Di Ravello's going to throw his entire might at us.
Czy połknie haczyk?
Once we push back the military, I'll enter the power.
I będziemy mogli go jebnąć na wigilijny stół?
Right on cue. This is so exciting! We're finally on the offensive! Ah!
Okej. Zobaczymy, jak nam to pójdzie.
All out war, Rico.
Okej. Udaj się na pole bitwy.
Let's do this. Assistance requested at the Porto Cavo airstrip.
Łoż ty w życiu.
Dobra, tak na początek. Wow, wow, wow. Przyznam się szczerze, że wyszło lepiej niż planowałem. No ale dobra, moi drodzy, bitwa jest tam. Tu mamy obsługę bramy. Jak przedstawia się to, jeśli chodzi o mapę? Bitwa jest tu. Czy ja mogę udać się szybciej? No niestety, nie tym razem. Moi drodzy, dobra, to widzimy się na miejscu. Klasyka. Okej, moi drodzy, jesteśmy prawie na miejscu.
They're airlifting wounded troops out of Porto Cavo, but the area's hot. Protect the plane until it's airborne.
<laughs> Haha! Przybyła pomoc! <laughs> Na pewno są spokojni. Dobra. Na razie piechota, to tragedii nie ma. Chronimy samolot. Hej! Powolutku.
Rico, I'm getting reports of a supply ship in need of an escort.
Nie! Nie! Przecież ten granacik!
Can you meet them?
Przecież ten granacik! Ale ten granacik! Dlaczego? Dlaczego? Ten granacik, dlaczego on był taki złowieszczy? Co to kurwa tam leci w ogóle u góry? Co to jest? Co tu się wyprawia w tej grze? Dlaczego na każdym możliwym kroku chaos to musi być w ogóle drugie imię tej kurwa gry? Dobra, moi drodzy, może chodź tutaj. Będziemy mieć jakąś szansę. Aj, niedobrze. Zróbmy to w ten sposób. A! Prosto z wybuchu. Okej, przejmijmy obronę przeciwlotniczą. To się może przydać. Dobra, elegancko. To już jest ładnie po naszej stronie.
Rico, we need the supply boat to reach the beach drop near Vinileta. Make sure it arrives there safely.
No, w porządku, może się uda. No okej, zróbmy to. <laughs> Ten nam się na nic nie przyda. Tu nie ma nic ciekawego.
Aż widzieliście to? <laughs> Z czego ty się cieszysz? Halo! Gdzie tu są drzwi? Chłopie, no ty się kurwa nie skradaj, jak jesteś na tym dziadostwie, no. Po co? Dobra, napierdalać. Dobra. Tych mamy z głowy, moi drodzy. Bitwa prawie wygrana. Dobra, ten z głowy. Który jeszcze atakuje? Ten pyrdzik. Dobra. Ci też z głowy. Dobra, to pociśnijmy z tej strony. Tutaj kolejny ciśnie. Dobra, padł. Tam również. Już ciut większy. Oberwał. Kolejny. Co robił motocykl na wodzie? Nie mam pojęcia. Kolejna wroga łódź zniszczona. To nasz. Kolejna. Tu już nasze śmigła. Spokojnie. Damy radę. Kolejny Dawid kontra Goli. Ajajaj. Dobra, tu już jakieś pchełki. Zaraz to będziemy mieć. Dobra. Pięknie. Jeszcze mniejszy. Chyba siadło. Skupienie musi być. Dobra, padło to śmigło elegancko. Odbijmy się trochę od brzegu. Cała naprzód. No. Uj, jak tam już jakiś większy. Pomóżmy go ładnie obstrzelać. Paś padł, jeszcze mniejszy, trochę niżej. Jest i kolejny.
We have disabled the shielding around The Dragon. There are 3 generators inside. Take them out.
Dobra, nie widzę problemu. Cholera, przydałyby się śmigła. Czy tu znajdziemy coś ciekawego? <laughs> Ubóstwiam to robić. Dobra, kochani, widzimy się znowu na miejscu. Nienawidzę montować tej gry. W porządku, moi drodzy, jesteśmy na miejscu.
Disable the cooling turbine to lower the blast shielding.
Dobra, zróbmy tak więc.
Yes, push forward, Rico.
Dobra.
Destroying the turbine opened the cooling tunnel failsafe. Use it to access the generator room.
Tak zrobimy. Płyń. Okej. Z tego, co mi się wydaje, zostały jeszcze dwie turbiny do ogarnięcia. O ile starczy nam tlenu. Ja pierdzielę. O. Udać się udało, ale bynajmniej to jeszcze nie koniec drogi. Mam tylko teraz ciutko nadzieję, że się w tej wodzie brzydko nie obróciłem i nie wracam tą samą drogą. Nie, dobra, mamy to. Dobra. Jesteśmy na miejscu. Gdzie jest turbina? W sumie niedaleko, to dobrze. Aktywujmy to ustrojstwo. Czerwony przycisk, to lubię. Profilaktyczny.
One down.
Ładnie, przeładujmy. Tu mamy granacik, przyda się. Gdzie teraz? Ciut wyżej. No ja powiem, są emocje. Okej. Teraz tak. Bęk.
Just one more generator.
No i pięknie, ten mamy z głowy. To wszystko raus, ładnie.
Okej. Jedziemy. Tak? Czy nie będzie to potrzebne? Niekoniecznie. Bęgi.
That's it.
Elegancko.
Get out of there, Rico. The Bavarium core will explode without those generators. Make haste, Rico. Generator pressure building.
Okej. Uhuhu. Wystrzeliło naszego przyjaciela, ale co najpiękniejsze, zostawił on po sobie to, co me oczy cieszy najbardziej, czyli gruz i zgliszcza. Coś pięknego zamieniać w klimatyczne postapo. Ot tak. Jak skomentują to bohaterowie tej gry? Poszli se na ryby. Pomyślałbym, że to Superman. Powinien go pierdolić, że poszły mu rybcie. No nie powiem. Outro po chuju. Co teraz? Kochani, jeśli mnie pamięć nie myli, to była ostatnia misja w ramach drugiego aktu z trzech. Okej, miło.
One man rebel army.
Zapoznajmy się zatem z misją kolejną.
Rico, you there? Dimas decrypted the flight details.
O, markery.
Rosa Manuela is finally returning to Medici.
To się przyda jak cholera.
She's heading for the new rebel outpost in the shadow of the mountain. But if we know this, so does Sheldon.
O, tak.
Well, she'll need an escort then.
Okej. Nie ma problemu. Rzućmy okiem na mapę. Gdzie kolejna misja? Kochani, kolejna misja tutaj. Będzie szybka podróż? Oczywiście nie, bo po co? Dobra, widzimy się. <laughs> A nie, jest! O, widzimy się już. Coś pięknego. <laughs> Pierwsza misja z ostatniego trzeciego aktu. Jestem ciekaw.
Rico i Róża. No dobra. Ważne, że konsekwentnie. Ładnie. <laughs> Wstawaj, nic się nie stało. Lekkie otarcie. Nobody's in anything.
There he is! Hey, come give Mario Frigo a hug!
Somebody woke up on the right side of the bed this morning.
It's an exciting day for Medici. The rebellion has won! Rosa Manuela is coming home!
She's not here yet, Mario. Di Ravello still holds power. He's tried to kill her many times. Today will be no different.
You're killing my boss. It's Rosa Manuela, right? It's Rosa Manuela!
You must have read her paper on the complexities of nation building. She's a brilliant woman.
Yes! What did he say?
Tio is always like this. I am excited to meet her too.
No one is meeting anyone if something happens to that plane. Do we know her coordinates?
I will mark them for you, and we will see you soon. Come on, let's go.
Śmierdzi eskortą. A wiecie, że w tych kwestiach bywam obosieczny. Zlecać. Nie! <laughs> Nie no. Muzyczka nie pomaga. Ja mam lecieć. Ja mam lecieć.
Rico, rendezvous with Rosa's plane. She's flying into dangerous airspace.
Jakim cudem? Myślę, że to będzie jakaś lajtowa misja typu, nie wiem, pójść z dymem elektrownię. To będzie jakaś masakra zaraz. A może pierdolę i nie będzie tak źle. Eee! Dobra. Okej. Wygląda to dobrze. Uff! Dałem radę, kochani.
Unidentified craft. What is your intent?
Our intent? To keep the Ravello's bullets from chewing through your fuselage. This is Rico Rodriguez, at your service.
Roger. Thank you for the escort. May our flight be
Gdyby kurwa miał taki być, to by nie było tej misji. To jest logiczne. Rico.
We've got company, closing fast.
Niedobrze. Wow, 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 kurwa. Nie. Ej, dlaczego jak ja skręcam? Co tu się... O co chodzi ze sterowaniem?
Nie, no. Nie ma opcji. Nie ma opcji, do kurwa, jak tym się kurestwem się nie da w ogóle działać, no. Tu skręca tak, tu skręca tak. Szybciej dalej nie ma opcji, po co? Tu tylko strzelanie i obrót, z którego chuja wynika. Dobra, dawać mi tu opcję. Niestety, moi drodzy, próbowałem chyba z 5000 razy. Zakończymy odcinek na tej pierwszej misji. Tą postaram się jakimś cudem przejść prywatnie. Wybaczcie, po prostu Rojo plus samolot plus sterowanie. Ja nie mam pada, żeby pod to się powiedzmy jakoś podczepić i ogarnąć to powiedzmy na łatwiejszych warunkach. Nienawidzę takich misji. Wiele gier przerwałem przez misję, gdzie musiałem coś ogarniać samolotem. No po prostu nie mam do tego głowy i tyle. Albo kurwa zrobię telefon do Izaka i tyle. Serdeczna tarcza, dzięki za wyrozumiałość. Pa.